Majka, dzisiaj zwycięstwo z grupą Azoty Akademią Tarnów 3-0 i dosyć łatwo, wyglądało na dosyć łatwy mecz. Jak to z perspektywy boiska wyglądało?
Myślę, że niełatwy. Myślę, że musiałyśmy być skupione cały czas, bo jeżeli gdzieś tam ta koncentracja uciekła, to parę punktów uciekło, zaczęła się troszkę nerwówka, więc myślę, że to nie był łatwy mecz. No ale 3-0, więc to jest najważniejsze.
Już kiedy było losowanie, odbyło się to losowanie Tauron Pucharu Polski, wielu nam mówiło, że mamy autostradę do tego Final Four, do tego głównego turnieju, który odbędzie się w Nysie. I rzeczywiście w tym turnieju jesteśmy po raz pierwszy od 10 lat. Czy wy też myślałyście o tym, że tak długo Bielsko czekało na to, żeby się w tym turnieju znaleźć?
Czy tak długo myślałyśmy? Myślę, że nie. Po prostu miałyśmy taki cel. Rzeczywiście była autostrada, nie ma się co oszukiwać. Miałyśmy super losowania i trzeba było to wykorzystać, a my to wykorzystałyśmy, więc to też nie było łatwe, bo z takimi przeciwnikami teoretycznie słabszymi nie gra się wcale łatwo. Tak samo z tą drugą ligą, jak grałyśmy, to no, teoretycznie powinnyśmy wygrać bez problemu, a też nie było tak łatwo, także
To, co cieszy pewnie bielskich kibiców, to nie tylko zwycięstwo dzisiaj, bo tego się pewnie spodziewali, ale też twoje wejście na boisko i bardzo dobra gra, bo tam chyba 17 czy 18 punktów, statuetka MVP. To chyba dla ciebie też ważne, że po tym ciężkim okresie rehabilitacji, rekonwalescencji, ciężkich treningów wreszcie dochodzisz do takiej formy, w której jesteś znana i za którą cię bardzo tutaj cenimy w Bielsku-Białej.
no cieszy to na pewno, że dostałam też szansę. Na pewno wydaje mi się, że będzie to ważne też w następnych meczach, żeby też odciążyć trochę naszą Kertu, bo wydaje mi się, że każdy ma też jakiś tam słabszy moment i wtedy mogę wejść zawsze jej pomóc, ona zawsze może wrócić, więc wydaje mi się, że fajnie, jeżeli mogłabym pomóc jak najbardziej zespołowi, więc fajnie, że takie spotkanie mogło być, no i tylko do przodu.
Czy taki mecz jak ten, dla ciebie, jako doświadczonej zawodniczki, w której wchodzisz rzeczywiście i punktujesz, grasz dobrze, daje trochę więcej pewności siebie?
No wiadomo, jak się gra dobrze w miarę, to ta pewność siebie wzrasta. Jeżeli się zrobi kilka baboli, to od razu no nie jest łatwo się podnieść. To też jest ważne, żeby się też z takich momentów podnieść, ale no każdy zdobyty punkt jest ważny i wydaje mi się, czy doświadczona, czy nie, no myślę, że mecz meczowi też nierówny. Jeżeli się dobrze wejdzie w mecz, to idzie jakoś łatwiej. Jeżeli się zrobi właśnie kilka błędów, no to potem jest trudniej, ale też ważne jest, żeby się z tego podnieść, więc Nie wiem, co ci powiedzieć. <laughs>
Jedziemy do Nysy, to jest najważniejsze. Po raz pierwszy od 10 lat jesteśmy w turnieju finałowym, więc teraz powiedz, jak już mamy tą czwórkę krajowego pucharu, to po co do tej Nysy jedziemy? Czy jedziemy rzeczywiście znaleźć się w finale? Czy to dla nas jest tylko przygoda, czy jednak będziemy walczyć o ten krajowy puchar, dziewiąty już w naszej kolekcji ewentualnie?
No po puchar. Oczywiście. <laughs>
Karina 0-3. Po raz trzeci w tym sezonie, ale trzy sety lepszy zespół z Bielska Białej. A wy z jakimi nadziejami tutaj przyjechałyście do naszego miasta, do hali pod Dębowcem?
Wiedziałyśmy, z jakim przeciwnikiem się dzisiaj mierzymy i wiedziałyśmy, że nie będzie łatwo. Nasza sytuacja jest trudna, w sumie uważam, że od początku sezonu gdzieś tam jest ciężko pod różnymi względami, jednak staramy się cały czas ciężko trenować i gdzieś tam poprawiać tą swoją jakość. No niestety nie możemy znaleźć takiego optymalnego poziomu naszej gry i gdzieś tam naprawdę jest ciężko. Teraz jeszcze nie mamy w sumie dwóch zawodniczek, jedna się niestety rozchorowała, więc po prostu jest nam na razie ciężko, ale wierzę w to, że na te kolejne mecze, bo zostało nam ich trzy, znajdziemy jakiś sposób, żeby ta gra wyglądała trochę lepiej.
No właśnie, bo mam takie wrażenie, że dla was jednak mimo wszystko ważniejsza jest liga, bo tam sytuacja jest słabsza. Tutaj ten awans do ćwierćfinału to i tak był fajny sukces. Jak wy na tą końcówkę sezonu patrzycie? Co chciałobyście w tej końcówce sezonu osiągnąć?
Jesteśmy sportowcami, więc jakby żadna z nas nie lubi przegrywać i przegrałyśmy tych meczy w tym sezonie naprawdę wiele. I z całych sił będziemy się starać, żeby pokazać dobrą siatkówkę. Na ile ona wystarczy w meczu z Rzeszowem, z Opolem czy z Radomiem, to będzie druga kwestia. Musimy się po prostu skupić na swojej grze, na tym, żeby poprawić elementy, które gdzieś tam nam nie wychodzą. Jest tego trochę, więc każda gdzieś tam musi zacząć od siebie i tyle, ile zdołamy wyciągnąć jeszcze pod koniec tego sezonu, to na pewno będziemy się starały to zrobić.
A dla ciebie podróż do Bielska Białej to jest jakieś specjalne wydarzenie? Bo ostatnio często cię tutaj w hali widzimy, więc czy ty jakoś jeszcze czujesz to, że przyjeżdżasz do swojego byłego miasta? Czy to już jest w sumie trochę twoje miasto?
Oczywiście ja bardzo lubię Bielsko, tutaj cały czas jestem w kontakcie i z trenerem, i z Olą, także w sumie jest mi tu bardzo miło wracać, nie mam daleko, więc chętnie przyjeżdżam tutaj i oglądam dziewczyny na żywo, także czuję się, że tak powiem, jak w domu i spędziłam tutaj super 2 lata, poza tym lubię, uwielbiam Bielsko i po prostu rozpływam się za każdym razem, jak mogę sobie spacerować tymi uliczkami tutaj wszędzie.
Trzymamy więc kciuki, no do zobaczenia w przyszłym sezonie już pewnie.
Tak, myślę, że tak. Dzięki.